Cześć, z tej strony Ewelina. Witam Cię serdecznie na naszej medytacji prowadzonej na produktywny dzień. A więc na dzisiejszej praktyce skupimy się na podwyższeniu poziomu skupienia. Czyli jeżeli wiesz, że masz coś w swoim dniu, nad czym chcesz naprawdę pracować, nad czym chcesz się skupić i nie pozwolić, aby wszelkie drobnostki naokoło Cię rozpraszały, to ta praktyka jest idealna na Twój poranek. A więc zapraszam Cię serdecznie, abyś usiadł wygodnie. Możesz wziąć poduszkę, możesz usiąść na krześle czy na macie, jakkolwiek Ci wygodnie. Najważniejsze, żeby Twoje plecy były wyprostowane i Twoje ciało rozluźnione. A więc znajdujemy jakąkolwiek dla nas wygodną pozycję i zamykamy oczy. Zacznijmy naszą praktykę kilkoma głębokimi oddechami. Także powolny, spokojny wdech, pozwalając, aby Twój brzuch, żebra i klatka piersiowa wypełniły się powietrzem. I spokojny wydech. Poczuj, jak klatka piersiowa, żebra i brzuch wracają do środka, wracają na swoje miejsce. Jeszcze raz głęboki wdech, spokojny wydech. I ostatni raz głęboki wdech i spokojny wydech. Nadal kontynuuj swój głęboki i spokojny oddech. I teraz postaraj się usłyszeć swój oddech. Staraj się słyszeć każdy mały, delikatny dźwięk, który jest jak najbliżej Ciebie. Czyli skupiamy się na dźwięku naszego własnego oddechu. Może jesteś w stanie usłyszeć bicie swojego serca, jakiekolwiek najdelikatniejsze dźwięki, jak najbliżej Ciebie. Staraj się usłyszeć jak najwięcej różnych dźwięków. Może masz klimatyzację włączoną w pokoju, może jakiekolwiek dźwięki, które możesz usłyszeć u siebie w mieszkaniu. Może słyszysz rozmowę kogoś, może dźwięk muzyki z dala.
Może odgłosy natury, cokolwiek słyszysz. Zauważ jak najwięcej różnych dźwięków. Staraj się usłyszeć dźwięki, które są z dala od Ciebie. Może na zewnątrz Twojego mieszkania, Twojego domu. Może odgłosy ulicy. Może rozmów na zewnątrz. I teraz wróć znowu do dźwięku swojego własnego oddechu. Głęboki wdech. Spokojny wydech. Głęboki wdech. Spokojny wydech. Cokolwiek dzieje się wokół, jakiekolwiek myśli przychodzą do Twojej głowy teraz, pozwól im przyjść i pozwól im odejść. Wracając cały czas do skupienia na swoim własnym oddechu. Głęboki wdech, spokojny wydech. Pozwalając wszystkiemu wokół po prostu być, jakkolwiek jest. Jeżeli jakieś dźwięki rozpraszają Cię, jeżeli czujesz jako, jakiś dyskomfort w swoim ciele, może coś masz ochotę podrapać, <laughs> może masz ochotę się ruszyć, rozciągnąć, to po prostu pozwól temu wszystkiemu być. I znajdź swoją, swój bezruch, swój spokój, swoją ciszę. Głęboki wdech, spokojny wydech. Teraz zastanów się nad swoim dniem, nad tym, co masz dzisiaj do zrobienia, co dzisiaj jest dla Ciebie istotne, ważne. Głęboki wdech i spokojny wydech.
W jaki sposób chcesz iść przez swój dzień? W jaki sposób chcesz, żeby ten dzień się rozwinął od początku do końca? Co jest w nim istotnego? Zastanów się nad takimi jakby punktami kulminacyjnymi dzisiejszego dnia. Cokolwiek to jest, może to jakieś spotkanie biznesowe, może egzamin, może rozmowa z kimś bliskim. Cokolwiek to jest, zastanów się, jak chcesz, aby to wyglądało. Jak chcesz, aby przebiegło to w jak najlepszy sposób. Wyobraź sobie, jakich emocji będziesz dzisiaj doświadczać, kiedy będzie ta sytuacja przebiegała w jak najlepszy dla ciebie sposób. Kiedy będziesz tak całkowicie obecny w tym, co robisz, bez pozwolenia, aby coś cię rozpraszało wokół, aby zabierało twoją uwagę, marnując ją. Głęboki wdech, spokojny wydech. Zastanów się, w jaki sposób chcesz dzisiaj rozmawiać z innymi, jakie emocje chcesz obudzić w innych. Jak chcesz, aby twoje relacje z innymi ludźmi dzisiaj wyglądały? Przynosząc całą swoją uwagę do tego, w jaki sposób chcesz, aby te relacje wyglądały. Czy chcesz, aby były one spokojne, aby były całkowicie jasne, klarowne, pełne zrozumienia, pełne miłości. Czegokolwiek chcesz, aby były pełne, po prostu zastanów się nad tym na chwilkę. Głęboki oddech, wdech i wydech. Z każdym wdechem wyobraź sobie, że wdychasz wszelkie emocje, których chcesz dzisiaj doświadczać. Może to spokój, może to cierpliwość. A wydychamy wszystko, czego dzisiaj nie potrzebujemy. Cokolwiek to dla ciebie jest. Może to stres, może pośpiech. Głęboki wdech. Spokojny wydech.
I teraz po prostu przypomnij sobie, co Cię zazwyczaj rozprasza w ciągu Twojego dnia. Bardzo często idziemy przez nasz dzień i naprawdę nie poświęcamy tyle czasu na istotne dla nas rzeczy, ile byśmy chcieli, ponieważ rozpraszamy się przez różne drobiazgi wokół. A więc zastanów się, nad czym marnujesz najwięcej czasu. Może to przeglądanie bezsensownych rzeczy w telefonie, cokolwiek to dla Ciebie jest. Może być dużo różnych rzeczy, które nas rozpraszają. Po prostu zauważ je. Sprowadź je do swojej świadomości i będąc świadom tego, co Cię rozprasza, wyeliminuj to na dzień dzisiejszy, ponieważ wiesz, że potrzebujesz skupienia jednokierunkowego na tym, co naprawdę się dla Ciebie liczy. Głęboki wdech, spokojny wydech. A więc zastanów się po raz ostatni, od samego początku dnia, jak chcesz, aby ten dzień wyglądał. W jaki sposób go rozpoczynasz, co robisz dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojej siły. Nad czym chcesz się skupić od samego rana? Co chcesz zaplanować? Jakich emocji chcesz doświadczać? Jak chcesz się czuć? I zastanów się, co budzi w tobie te emocje, których pragniesz doświadczać. Co sprawia, że czujesz się dobrze, spokojnie, że czujesz się zmotywowany, skoncentrowany. Następnie przenieś swoją uwagę przez cały dzień. A więc pomyśl o tych punktach kulminacyjnych Twojego dzisiejszego dnia, które są dla Ciebie istotne, czymkolwiek one są. Wyobraź sobie, jak te punkty kulminacyjne Twojego dnia przebiegają w jak najpiękniejszy sposób. Kiedy jesteś tak całkowicie obecny w teraźniejszości, skupiony na tym, co robisz i robisz to z całym swoim sercem, ponieważ Ci na tym zależy, ponieważ to się dla Ciebie liczy. Głęboki wdech, spokojny wydech.
Wyobraź sobie, jak wracasz do domu pod koniec tego dnia. Zadowolony, zadowolona z tego, jak Ci dzisiaj poszło. Może jesteś sama w domu i wypoczywasz, relaksujesz się, robisz coś, co naprawdę Ci sprawia przyjemność. A może jesteś ze swoją rodziną, partnerem, bliskimi. Zastanów się, w jaki sposób chcesz, aby Twoje relacje z nimi dziś wyglądały. W jaki sposób chcesz z nimi rozmawiać, w jaki sposób chcesz okazać swoją troskę, swoją miłość, swoją uwagę dla nich. I wyobraź sobie, jak kładziesz się do łóżka wieczorem, czując się naprawdę spełniony, czując, że ten dzień poszedł wspaniale, że przeszedłeś przez niego w skupieniu na tym, co jest dla Ciebie naprawdę istotne, pozostawiając wszelkie rozkojarzenia gdzieś tam z boku. Głęboki wdech, spokojny wydech. Utrzymując swój spokojny, głęboki oddech, jak najdłużej, jak najczęściej możesz w ciągu swojego dnia, kiedykolwiek poczujesz, że nadchodzą do Ciebie jakieś emocje, których nie chcesz doświadczać, czy to będzie zdenerwowanie, czy to będzie pośpiech, stres, to dając sobie chwilkę, aby powrócić do tego głębokiego, spokojnego oddechu, który zawsze tam dla nas jest i który zawsze pomaga nam spojrzeć na każdą sytuację z dalszej perspektywy, zauważyć większy obraz, zamiast skupiać się na czymś małym, co negatywnie na nas oddziaływuje w danym momencie. Głęboki wdech i spokojny wydech. Ostatni raz głęboki wdech, wyprostuj plecy, otwórz klatkę piersiową. I wydech tym razem przez usta, wyzbywając się wszelkiego napięcia. Utrzymując to uczucie spokoju, skupienia i w tym samym momencie docenienia wszystkiego, co mamy. Poczuj się naprawdę gotowy, pewny siebie I szczęśliwy, zadowolony z tego nowego dnia. Powoli otwieramy oczy. Dziękuję Ci bardzo za dołączenie do mnie na tą praktykę. Mam nadzieję, że Ci się podobało i życzę Ci najpiękniejszego i najbardziej produktywnego dnia. Namaste!